Dzień dobry! Dzień dobry, panie Krzysztofie! Jak się pan ma? Specjalnie przyjechałem ze Stanów, żeby sobie z panem zdjęcie zrobić.
Dzień dobry, witam. Można zdjęcie sobie zrobić?
Dzień dobry. A troszkę można dofinansować pieniążków, bo bardzo źle stoję.
A co się dzieje?
Matka chora, umierająca, bardzo proszę, choć troszeczkę. Choć po dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści złotych, bardzo proszę.
No nie ma problemu. Masz dwadzieścia, daj to dwadzieścia złotych, co tam miałeś drobne. Zaraz ci oddam. Jak pan żyje, panie Krzysztofie?
Dobrze.
Dobrze?
I pan daj panu dwadzieścia złotych.
Ja muszę do bankomatu podjechać, bo ja nie mam gotówki przy sobie.
To podjedziemy, co?
No to okej, to zaraz podjedę.
No to zaraz, no.
Jak pan żyje?
O, bardzo źle.
Czemu źle?
Brat. Yy... O. Dzięki.
Nie ma za co.
To tam autograf do domu wejdziecie.
No to dobra, no.
Poczekamy!
No to idziemy, no.
Nie będziemy wchodzić.
Idziemy po autograf, chodź.
Poczekamy, panie Krzysztofie. Zaraz. Ja stanę inaczej tylko, bo ten. A, pan wiedzie, bo tu nie mogę przyjechać.
czterdzieści złotych i autograf mówi, że...
Krzychu. Krzychu się zapuścił. No ale co zrobisz, nie?
No, no ale co?
<clears throat> Pogadamy tam tak, wiesz, tylko tam... Krzychu. Krzychu najebany chyba.
Ale jak... Ty weź, bo nie mogę przyjechać, Michał. A, bo on stąd. Weź stań tam gdzieś z boku. Jakoś.